Dzień dobry, witam na moich sprzedażach garażowych, z domu niektórych rzeczy oraz firmy, moich gadżetów. <laughs> Mam do sprzedania mikrofon profesjonalny VideoMic Pro. Bardzo dobrej jakości, no wiadomo, zresztą firma Rode to innych nie produkuje, szczerze mówiąc. <laughs> W stanie idealnym, używany dosłownie 4-5 razy. O 4 próbowałem sobie teraz przypomnieć, nie wiem, czy piąty to może był, jak <laughs> próbowałem go w domu. Stan perfekcyjny. Zresztą jak już był użyty, to zaraz lądował w pudełku. Nie jestem żadnym blogerem, vlogerem, ani tam niczym innym, żebym tam latał, ani <laughs> nie filmuję nic na weselach, bo ja się w ogóle nie zajmuję. Kupiłem go z myślą o koncercie, który właśnie nagrywałem. Dwa, o które byłem poproszony tak po przyjacielsku. To taki chór gregoriański. I chodziło o to, żeby to było bardzo dobrze nagrane, jeśli chodzi o dźwięk. Spisał się rewelacyjnie. Tutaj właśnie jest wyłącznik, włącznik. Nie pamiętam, od czego służy to już tamta strona, już nie będę teraz się tu wyłączył, bo nie pamiętam. Ja używałem go praktycznie wyłącznie <clears throat> na Panasonicu. Do drugiej, do Soniacza nawet nie zdążyłem go jeszcze użyć. <laughs> Nie miałem okazji ku temu. I używam tutaj na 0, na minus 10, można użyć plus 20, w zależności jaka jest tam, jak chcę czym podbić dźwięk, czy troszeczkę go zbić. Zakładamy go bardzo prosto na nóżkę od kamery, aparatu, jakiejś lustrzanki, bezlusterkowca, czy jak gdzie tam jest potrzebny. Podłączony jest na mini jack. Teraz zaprezentuję, może spróbuję nagrać jakiś kawałeczek, jakiś monolog. Jaka jest jakość dźwięku, że wszystko działa, żeby Państwo mieli też pewność. Jeszcze raz pokażę, bo nie wiem, czy było widać. Zakładamy go na nóżkę. Dokręcamy. Jest bardzo wygodne to pokrętło. <clears throat> Ja sobie akurat zawsze od tyłu ciągnę, jak już, bo wtedy mi ten kabelek to nie dynda. Pokażę może jeszcze raz go z bliska, żeby było widać, że jest praktycznie zero jakichkolwiek oznak zużycia. Koszyk, wszystko w stanie perfekcyjnym. Jak nawet ruszamy kamerą, to nie przynosi żadnych dźwięków, żadne tutaj przełączanie, przepraszam, w guziczków, takie rzeczy, to poza hałasu, to żadnych tam takie rzeczy nic nie przechodzi.
Super się spisuje z Panasonicem, rewelacyjnie. Wiem, że jest też bardzo dobry na Canony, na Sony nie zdążyłem go użyć, <clears throat> ale domniemam się, że ok, bo do Sony akurat mam tam jeszcze taki malutki, zapomniałem, mikro coś tam, wideo, coś tam. Ja stamtąd używam go po prostu, bo mi tam lepiej pasuje. A ten jest tylko na takie super okazję. Ok, spróbujmy coś nagrać. Przełączmy tutaj na manualne. Nie będziemy się tu bardzo skupiać na jakichś ustawieniach. Tak jak tutaj widać jest podłączone. Poszorujmy trochę. O, już widać tutaj, że jak tylko dotknę, od razu już coś słychać. Skieruję go trochę do siebie. Tylko najpierw włączę, aby zaczął nagrywać. O, zrobimy tak. Teraz mówię, gdy mikrofon jest ode mnie odwrócony. Zobaczymy, jaka będzie jakość dźwięku, gdy jest mikrofon odwrócony. A teraz mikrofon odwrócimy w moją stronę. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Mikrofon jest odwrócony w moją stronę. Dialogi powinny być o wiele lepszej jakości. Na pewno teraz będzie zbierał wszystkie dźwięki <laughs> z ulicy, bo jest skierowany, bo to jest mikrofon jednak kierunkowy. O bardzo, bardzo dobrej jakości. Serdecznie go wszystkim polecam. Stan idealny, perfekcyjny. 4 razy jestem w stanie sobie przypomnieć, piąty nawet nie wiem, czy był kiedykolwiek, po prostu nie było ku temu okazji. Także wszystkim profesjonalistom i amatorom, którzy chcą się zająć i nagrywać bardzo dobrej jakości dźwięk. O, wiem, że na przykład ten mikrofon też używa na pewno Casey Neistat i na pewno Gonciarz, nasz tutaj polski najbardziej znany vloger, youtuber. No ja tam akurat nie jestem youtuberem ani niczym takim, nie nagrywam na żadnych weselach, tylko i wyłącznie na użytek własnego mam, także nagrałem, tak jak mówiłem. Bardzo dobrze wyszedł koncert nagrany właśnie tego chóru gregoriańskiego i nagrywałem z tego, co też pamiętałem, właśnie te dwa tego chóru gregoriańskiego i dwa koncerty mojej córki w chórze i super, naprawdę petarda. O wiele, wiele lepiej nagrywa jak te wszystkie mikrofony, chociaż Panasonic i tak ma super mikrofony wbudowane, ale przez to to jest po prostu petarda. Ok, także mam nadzieję, że dialogi wyszły wszystko super. Trochę zapomniałem się i <laughs> machałem dookoła aparatem, ale po prostu będziecie mogli Państwo sobie zobaczyć przy okazji jeszcze raz, jak to wszystko właśnie funkcjonuje. Nawet postaram się poruszać teraz troszkę. Zobaczymy, jak to wyszło, ok? Postaram się dołączyć ten plik z ruszającym się właśnie ekranem i postaram się podłożyć dźwięk z tego aparatu.
Super, bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam również na moje pozostałe ogłoszenia. Powód wszystkim znany, nie będę się to powtarzał, bo <laughs> i tyle. Ok. Pozdrawiam. Udanego dnia, wieczoru, czy kiedy tam odbieracie. Do widzenia.